No ciekawe. Będziemy malowali farbą antyporostową. Zobaczymy, jak długo. Ile mi dajecie? Nie wiem, chyba ze dwie godziny. Tak mi się wydaje. To się okaże. Jak myślicie, jak mi idzie? Dobrze mi idzie. Zgadnijcie, czego słucham. Radia internetowe, internetowego R M F dwadzieścia cztery. Fajna nuta. Ja pierdzielam, kurczę. Jeszcze muszę, kurczę, się borykać. Za dużo jest tutaj naładowane na tym kranie. Muszę sobie jakoś radzić. Ale daję radę. Jak myślicie, jak mi idzie? Dobrze mi idzie. Ciągniemy to. <laughs> Moja robota jest zajebista. Uwielbiam ją. Jak myślicie, czego słucham? Słucham radia R M F dwadzieścia cztery, internetowe. Fajna muza, dobre informacje. Co by jeszcze innego, kurczę, człowieku? Jestem w raju. <laughs> Dobra, kończę tutaj, tutaj tą <laughs> zabawę z tym telefonem, bo patrzę, jak ja tu pracuję. I co mam powiedzieć? Zobaczcie, jachty. Plaży nie ma, ale prawie. <laughs> Dobra, ja sobie tutaj maluję dalej. Prawie koniec. Jest. No i skończyliśmy. Nareszcie.